Witajcie, roztomili ludkowie, witam was bardzo serdecznie na najgorszym kanale na YouTubie. Dariusz Dmytryszyn z tej strony oczywiście. Jadymy z tematem.
Można zaczynać!
Jak zapewne wiecie, kryzys zbliża się dużymi krokami, a praktycznie już nawet przyszedł, więc w czasie kryzysu niektórzy inwestują, niektórzy oszczędzają, więc przez trzy kolejne odcinki nagramy, znaczy ja nagram, wy zobaczycie trzy najtańsze whisky z popularnych supermarketów, do których chodzimy wszyscy. Na pierwszy ogień, jak już po, mina, po miniaturce widzieliście Grangestone. Grangestone, czyli najtańszy single malt z Biedronki. sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka cena, panie. Taka cena. Wszystkie złotówy na to się na pewno rzucają. Ulubiona whisky taksówkarzy. <laughs> Dobra, co my dostajemy za te sześćdziesiąt cztery złote? Bo sześćdziesiąt pięć, no dobra, te dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to już sześćdziesiąt pięć złotych. Widać, że opakowanie eleganckie, piękne. Jestem zadowolony, jakby to Jaruś z chłopaków stwierdził. No zobaczcie sami, no. Za sześćdziesiąt pięć złotych single malt w tubie zapakowany. Tuba wygląda na tubę od takiej whisky, powiedzmy to, że od takiej whisky premium, w czarnym kolorze z miedzianymi napisami. Tutaj no, wygląda to naprawdę cudownie. Każdy z Was pewnie do Biedry chodzi, to, a niektórzy pracują nawet. Z tego co, co wiem, to każdy z Was to na pewno w ręku miał już. Tuba sama w sobie, opakowanie no jest zajebiste, nie? Jak za ten hajs to naprawdę no, elegancko, elegancko. Butelka też niska, pękata, z grubym spodem, z grubym tlenkiem, jak to się mówi. Etykietka też bardzo fajna, czarno-miedziany kolor. No, panie, no luksus. Produkt premium jak nic, panie.
Kapturek termoskurczliwy, oczywiście spierdolony akcyzą polską od tych złodziei z Ministerstwa Finansów. Nimi się nie przejmujmy. No ale na kapturku nawet napisy, panie, tu widziać, tu, patrz, czekaj. Kurde. No sam jej nie kosztowałem jeszcze, bo patrz, no chcę zdjąć tą akcyzę, żeby korek po pokazać. O, na szczęście się zdjęła. Korek też normalnie pięknie wyglądający. Nie wiem, czy to widać, czy tego nie widać. Nigdy nie piłem tej whisky, nigdy nie kosztowałem, nie próbowałem, nikt mnie ją nie częstował, więc to będzie dla, dla mnie nowość. Podejrzewam dla większości z Was też chyba. Dobra, jest otwarcie. I zobaczcie, ile można zrobić za sześćdziesiąt cztery złote. Niektóre piwa kraftowe. Ach, na temat kraftu nie wypowiadam się. Chuj tam z tym. Korek, korek, dosłownie i w przenośni korek jest. Jak w najlepszych whisky, drewniany korek, nie plastikowa zakrętka jak w Jacku Danielsie na przykład. Korek, kurde, sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Da się? Da się. Tylko podejrzewam, że większość z tych pieniędzy pochłonęła właśnie, pochłonął właśnie marketing, wygląd flaszki, wygląd, wygląd tuby i tym podobniej, bo podejrzewam, że w smaku już nie będzie tak elegancko, tak, czy elegancko, ale zobaczymy, no, nie chwalmy, że nie ten, nie przejmujmy się, dopóki nie skosztujemy. Proszę, jak nalać to nalać, to tylko sześćdziesiąt cztery złote się można rozwalać z tym, nie? <laughs> To jest to. No, ale z wyglądu trzeba przyznać, pięknie to wygląda. Co ciekawego można o niej powiedzieć? No, otóż to, że jest to whisky, która historii swej nie posiada, nie ma. Przez niezależnego bottlera stworzona. Bottler to taki gościu, co wykupuje sobie destylarnię i z tych, w, tych, w tych destylarniach produkuje destylaty różne, różniaste, potem zabutelkuje je, obręduje i sprzedaje na zamówienie. Jeżeli chcecie, też możecie swoją whisky zrobić, na przykład Gdyby nie było stać, gdyby miał to gdzie sprzedać, to zamiast Grangestone by były piwne degustacje, kurde, manufactured by Handcraft Dariusz Dmytryszyn, aus Zabrze, aus Hindenburg nawet, ja, i absolute Spitzenklasse, tak, tak by, no, więc ko-, kogo stać, może sobie whisky swoją wyprodukować i to w Szkocji, nie w Polsce, panie Jakubie, nie w Polsce, bo w Polsce to wie pan co, to gówno. Dobra, nieważne, double cask i to pomimo tych sześćdziesięciu czterech dziewięćdziesiąt dziewięć jest to whisky leżakowana w dwóch beczkach, no finiszowana w dwóch beczkach, no po prostu, no kurde, no rozpierdala mnie. E, ten, najpierw, i to, i to jest ciekawe, bo ona w sumie w dwóch takich samych beczkach przeleżakowała sobie. Nie ma określenia wieku, więc nie wiadomo jak, jak długo, ale jest, skoro jest napisane, e, Scotch whisky, to przynajmniej te trzy lata musiała leżeć i podejrzewam, że po tych trzech latach i ani jednego dnia więcej nie była w tych beczkach, od razu była rozlewana, wysyłana do Polski, na przykład do Biedroneczek. Dobra, w jakich to beczkach leżakuje? Najpierw, w, najpierw leżakuje to w beczku, chociaż tu jest to źle napisane, handcrafted white, nie, dobrze, handcrafted white oak cask, czyli w ręcznie robionych beczkach z białego dębu amerykańskiego, w tych samych, których bourbon leżakuje. A druga, drugie leżakowanie odbyło się stage maturation finished in bourbon oak cask. Oak? Oak. No, czyli leżakowana w, na kolejnym etapie w beczkach po bourbonie, które też są z amerykańskiego białego dębu. Więc no, finished in bourbon cask. No, jeżeli finished in bourbon cask, można by się było spodziewać nut właśnie waniliowych, bourbonowych, takich słodkich, ciekawych. Jak będzie, nie wiem, nie kosztowałem, nie piłem, panie, nie znam się. Nie znam się, ale wypowiem się, bo zaraz się będę znał, panie, panowie. No, to będzie, chociaż nie deprymujmy, sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, Bulejty, dwa bulejty za sześćdziesiąt dziewięć złotych kupowałem, więc jedynie pięć złotych więcej, a normalnie jestem zakochany w nich, więc może się okazać, że to za sześćdziesiąt pięć złotych też nie będzie złe. Ja tu, tutaj podchodzę do tego tak dosyć lekceważąco, ale obym się mylił, kurczę. O. Alkohol. Ale oprócz tego nuty zielone, zielone nuty, zielone jabłuszko, owocowe nuty, skoszona trawa, tak jakby siano, może leciutka, może troszkę się tymi napisami zasu-, zasugerowałem, ale może gdzieś tam, gdzieś tam jakaś tam wan-, wanilia jest. Taki, ale bardziej wytrawny, bardziej wytrawny zapach. Kolor ciemno-złoty, można powiedzieć. Chociaż ja w kolorach słaby jestem, no dobra, kolorów nie będę oceniał, bo po prostu się nie znam na nich. Co w smaku, moi kochani parafianie? Ło. Jebło. Jebło, nie powiem. Alkoholowe. Czuć ewidentnie, że to świeży destylat jest, że zbyt długo nie leżakował, bo jest alkoholowy. Czuć ten alkohol. Hmm. I to takie pierwsze wrażenie, no, że czuć ten alkohol. Niech trochę usta się przyzwyczają do tego alkoholu. Chociaż ściągający. Finisz już praktycznie zniknął. Nie ma go. Znikł, zanikł. Nie pojawił się już. Finisz wytrawny. Z gorzką czekoladą. Kojarzący się.
Hmm. No, powiem wam, że zaskoczony jestem. Pozytywnie. Pozytywnie. Podeszłem do tej whisky tak, a to sześćdziesiąt pięć złotych, to to będzie, panie, to z Biedronki. A tu się okazuje, no szczytem degustacyjnym to to oczywiście nie jest, ale, ale, ale na samym początku, ale dosłownie przez chwilkę tylko słodycz jest, wanil-, waniliowa słodycz, ale za chwilę już no, osiemdziesiąt procent smaku to zdecydowanie jest wytrawny smak, gorzka czekolada. Gorzka czekolada, jeżeli ktoś lubi, jeżeli ktoś uwielbia gorzką czekoladę, ale taką od dziew-, od dziewięćdziesięciu procent kakao wzwyż, finish mu się tutaj na pewno spodoba. Finish jest gorzki, czekoladowy, wytrawny, krótki, ale to akurat zachęca do wzięcia kolej-, kolejnego łyku, więc przy takiej cenie whisky można spokojnie jedną flaszeczkę na no jeden wieczór, półtorej wieczora można sobie spijać, tak? W dobie tego, tego wirusa trzeba się dezynfekować, odkażać, a wiadomo, że wirus rozwija się w środku organizmu, a nie na zewnątrz, więc w środku się trzeba de-, dezynfekować, a nie na zewnątrz.
Brat choruje i matulka choruje, do tego, a ja nie choruję, bo ja nie muszę. Ja się leczę alkoholem.
Podejrzewam, że z Coca-Colą mogłoby ciekawie smakować, ale powiem Wam, że jestem to w stanie nawet bez Coca-Coli, bez lodu wypić, więc no... Mhm. Mm. Jak już oswoimy się z tym zapachem młodego destylatu, z tym zapachem alkoholowym, jeżeli już to przyjmiemy, oswoimy się z tym, to no ten finish gorzkiej czekolady. Ja właśnie lubię gorzką czekoladę i, tak, i tylko tą dziewięćdziesiąt dziewięć procent to już jest tak gorzkie, że aż wykręca.
Ona nie jest tak. Ona jest gorzka tak na, nie wiem, dziewięćdziesiątkę, osiemdziesiątkę piątkę gdzieś, bo troszkę tej słodyczy na samym początku jest. No, trzeba przyznać, że jak najbardziej pozytywnie zaskoczony jestem. Nie myślałem, że e, wypowiem się pozytywnie w temacie whisky za sześćdziesiąt pięć złotych, aczkolwiek e, trochę cebula ze mnie wyszła, bo tutaj tymi dwoma oto whiskimi, whiskimi, no, łyskaczami byłem za sześćdziesiąt dziewięć złotych zadowolony strasznie. To no, z tej nie jestem aż tak zadowolony, jak, jak o rodzinę Bulleitów rozchodzi, rozchodzi się, więc one są w tej samej grupie cenowej. Każda z, z tych trzech inaczej smakuje, każda w inne gusta, w inne podniebienia trafi. Na pewno, na pewno nie jest to najgorsza whisky. Na pewno nie jest to whisky, którą trzeba tylko i wyłącznie z dużą ilością Coca-Coli spożywać. Jak mówię, jak kto komu zasmakuje, jakie kto ma podniebienie, jeżeli ktoś lubi gorzki, wytrawny finish, polecam. Za taką cenę zero siedem Single Malta Highland z regionu Highland. Chociaż czy to jest Highland, to też nie wiadomo, bo może to równie dobrze być ze Speyside, bo Speyside też może do Highlandu wliczany być, więc praktycznie nie za wiele wiadomo o tej whisky, przepraszam bardzo, ale wiadomo przynajmniej jak smakuje, jaki ma zapach, lepsza w smaku niż w zapachu. Nie ufajcie mi, skosztujcie sami. Tym bardziej teraz. Jest kryzys, trzeba oszczędzać i inwestować, więc oszczędzajcie pijąc tanie single malty i inwestujcie grube hajsy w odpowiednie biznesy. Będziecie bogaci i potem będziecie mogli pić whisky na przykład za sześćset złotych takiego Johnny'ego Blue Label. No, nie piłem jeszcze, to jest może kiedyś, kurwa, może kiedyś. Dobrze, moi kochani bracia i siostry, trzymajcie się, do zaś, do następnego czwartku. Niech was wirus omija szerokim łukiem, a zresztą to żadnego wirusa nie ma. Czy wy tu gdzieś jakiegoś wirusa widzicie? Ja nie widzę, ale bierzcie przykład, jak prezydent Białorusi powiedział Łukaszenka, codziennie czterdzieści do pięćdziesięciu gramów czystego alkoholu macie przyjmować Czyli to wychodzi około stu do stu dwudziestu mililitrów wódeczki albo innego czterdziestoprocentowego alkoholu musicie przyjmować do swojego organizmu, aby, a wtedy żaden wirus się nie rozszerzy. I tak, i tego Wam życzę i do zobaczenia w czwartek. Obyśmy się znowu wszyscy w tym samym gronie spotkali. Amen.